Dzień dobry, kochani widzowie. Jesteśmy dzisiaj w, z okazji Dnia Patryka w miejscu, gdzie jest najbardziej zielono w Szczecinie.
Siema. Czyli trawnik.
Czyli tu jest zielony trawnik, a tam jest taki zielony pałac.
Właśnie.
Wszystko tu jest zielone, nawet ja.
Nawet ty.
<laughs> No, a teraz słuchajcie, pobawimy się trochę w chowanego.
Na, na, na.
Zobaczcie, Lodzia się schowa, a ja będę ją szukał.
Dobrze, policz do dziesięciu i nie otwieraj oczu.
No. Dobra.
Idę się schować.
Okej, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dziesięć.
Szukam. Hmm. Ha. O, pomógł mi wiatr! Znalazłem cię!
No nie.
Znalazłem cię! <laughs> Wiatr jest moim sprzymierzeńcem!
<laughs> To teraz ja, li- ja liczę, a ty się chowaj.
Haha! Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Szukam. Hmm, może jesteś za tym? Hmm, tu go nie ma. Hmm. A może jesteś za tym? Hmm, tu też go nie ma. Może jesteś tutaj? Nie. A może tutaj? Też nie. A może tu? Nie. Tu też cię nie ma. Czemu on tak się szybko schował, a ja tak się długo chowałam i mnie szybko znalazł. A ja go długo szukam. Ach, mogła, mogłabym, mogła, hmm, nawet w myślach go słyszę.
O nie, o nie, nie.
Mogłabym się po prostu położyć i wyczuć, au, nawet jego kolce.
Ukułem cię? <laughs> No, <laughs> kolce mnie zdradziły.
He, znalazłam cię! Jej, wygrałam!
<laughs> No dobra.
<laughs> W następnym odcinku będziemy się bawić w berka.
Pa, pa.
U, mam jakiegoś włosa.